Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie. To nagranie to jest tak zwany dubel, ponieważ wczoraj byłam na siedlisku sama po południu, no i na dzień dobry, po otrzymaniu pewnej wiadomości od Adriana, nagrałam dosyć długi monolog, około dziesięciu minut gadałam i gadałam i gadałam. I co się okazało? Okazało się, że bawiąc się z kotem, który siedział mi na ramieniu, tak to nagraliśmy razem z Cicią, że nic nie było słychać, ponieważ kot siedział na mikrofonie. No i wieczorem zadzwonił do mnie Adrian, że nagranie jest do, do wyrzucenia, ponieważ nic nie słychać. A z racji tego, że dalsza część wczorajszego nagrania była troszeczkę połączona z tym, co mówiłam w dniu wczorajszym, poza tym też chciałabym powtórzyć to, co mówiłam, ponieważ poruszyłam w sumie dwie takie dosyć istotne kwestie, więc dzisiaj powtórka mojego wczorajszego monologu. Na pewno nie słowo w słowo oczywiście, ponieważ no, mówię, co mi ślina przyniesie na język. Pierwsza kwestia, którą chciałam poruszyć i którą poruszyłam wczoraj, to była kwestia pana, który umawiał się ze mną, że przyjedzie w dniu wczorajszym już po drewno. Wczorajszym, przedwczorajszym. Tak, wczoraj mówiłam, że w dniu wczorajszym, czyli przedwczorajszym. Oczywiście pan nie przyjechał, nie zadzwonił, chociaż ma kontakt telefoniczny, nie dał znać. No, jest to bardzo niefajne zachowanie, ponieważ jest to osoba dorosła. Dodatkowo pan to, co otrzymał, otrzymał za darmo, więc tym bardziej jest to niefajne zachowanie z jego strony. Dorosła osoba nie potrafi zachować się jak dorosła osoba odpowiedzialnie, jest to bardzo przykre. Nie lubię bardzo takich niesłownych ludzi, nie, nie jest to fajna cecha i myślę, że wiele osób oprócz mnie też tej cechy nie lubi. Druga kwestia, główna kwestia, którą wczoraj omawiałam, to jest to, że bardzo się z Adrianem zawiedliśmy na osobie, którą wcześniej bardzo wychwaliliśmy. Mówiliśmy, że jest to osoba konkretna, rzetelna, że mamy do niej zaufanie, że wzbudza w nas zaufanie, że spodziewamy się, że współpraca z tą osobą będzie bardzo fajna. Mówię oczywiście o naszym panu dekarzu. Dlaczego mówię, że się zawiedliśmy? No więc tak, jedenastego września podpisaliśmy już umowę z panem dekarzem na wykonanie tutaj pracy, czyli na zdjęcie, demontaż starej blachy, na, ja sobie nawet zerknę na umowę, demontaż łat, przedłużenie krokiew, pokrycie dachu membraną, łaty, kontrłaty, prostowanie konstrukcji dachu, pokrycie nową blachą, obrób, Obróbki dachu, obróbka komina, orynnowanie, zabezpieczenie przed warunkami pogodowymi. No i z panem dekarzem umawialiśmy się, że pracę zacznie w tym tygodniu, czyli w sumie powinien zaczynać już dzisiaj, najpóźniej jutro. Dlatego też zamówiliśmy towar, oczywiście z Budmatu, oczywiście po wcześniejszym uzgodnieniu terminu z panem dekarzem. I co się okazało? Wczoraj zadzwonił, jeszcze byłam w pracy, zadzwonił do mnie Adrian i powiedział, że pan dekarz ma jakiś wyjazd, gdzieś sobie pojechał i pracę zacznie najpóźniej koniec przyszłego tygodnia. No, ręce opadają. Słuchajcie, my na podwórku mamy towar wart kilkanaście tysięcy, nie wiemy, jak znosi warunki pogodowe, to raz. Posesja jest, no jest jaka jest, tu nie ma monitoringu, nie ma alarmów, jest sąsiad z lewej, jest sąsiad z prawej, od tyłu jest pole, z przodu jest pole. Ciocia, nie, bo znowu będzie, że nic nie słychać i dostaniemy O P R. I raz, że obawiamy się o to, jak, już mówiłam, ale kot mi przerwał, blacha, głównie chodzi nam o blachę, zniesie warunki pogodowe, a dwa, obawiamy się, że no, ktoś się może pokusić, bo dla nas, dla nas są to ogromne pieniążki, jest to duży wydatek, sam koszt materiałów, nie wliczając w to oczywiście już prac dekarza. No jesteśmy troszeczkę przerażeni w tym momencie. Obawiamy się, co będzie, jeżeli ta współpraca z panem dekarzem i ciulek już teraz wygląda tak, jak wygląda, czyli no, okazało się, że pan jest niesłowny. Co, co będzie dalej? Co jeżeli za jakiś czas, nie wiem, pan w trakcie już rozpocznie pracę, przerwie i się nie pojawi? Nie pociesza nas nawet to, że w umowie mamy taki zapis odnośnie kary umownej, że po przekroczeniu określonego terminu, umówiliśmy się na ten termin ostateczny do dnia dwudziestego października, że po każdy dzień po przekroczeniu terminu to jest kara umowna dwieście złotych dziennie. No nas to nie pociesza, ponieważ zależy nam na tym, żeby ten dach został zrobiony, a poza tym no, jak wyegzekwować od pana te kary umowne? No możemy mu nie zapłacić, ale nie wiem, no nie na tym to wszystko polega. Jesteśmy przerażeni. Nie wie, nie bardzo wiemy, co robić w tym momencie. Trochę w tym naszej winy, ponieważ w momencie, kiedy podpisywaliśmy umowę z panem dekarzem, pytaliśmy się, ile czasu potrzebuje na wykonanie prac i pan powiedział, że wyrobi się w maksie w terminie dwóch tygodni. Czyli tak jak miał zaczynać w dniu dzisiejszym, dwa tygodnie, No to po tej obsuwie teraz to by panu zostały ze dwa dni na zrobienie całego dachu. My daliśmy panu jeszcze dwa tygodnie zapasu, chcieliśmy być w porządku, e, zwłaszcza że był już ten zapis o karach umownych, żeby nie było tak, że pada deszcz, pan nie może pracować, e, termin się przedłuży, nie z jego winy, a my mu naliczymy jakieś kary umowne. Chcieliśmy być fair, no i wyszliśmy na tym jak zabójcy na mydle, ponieważ no, pan sobie stwierdził, że pewnie, że skoro ma tyle czasu, to sobie zacznie później, bo i tak zdąży. Nieważne, że y, towar, blacha, dechy, wszystko leży. Zacznie padać deszcz i co? Nie bardzo wiemy, co w tym momencie robić. No i nie jest nam z tym fajnie. Także mniej więcej ten temat poruszałam w dniu wczorajszym. Jeżeli macie jakieś rady, złote myśli, co powinniśmy zrobić, jak rozwiązać tą sytuację, to bardzo poprosimy w komentarzach. Ewentualnie kontakt do nas. Zawsze napiszemy, podamy numer telefonu, podamy adres mailowy, więc bardzo serdecznie prosimy o rady. Tak, Cicia, już kończymy. Dziś jest kolejny dzień, także zaczynamy z Adrianem nowe prace. Ach, jeszcze odnośnie tych prac. Chciałam powiedzieć, że pani, która napisała komentarz, każdy oczywiście może pisać to, to, to na co ma ochotę, po to są te komentarze, ale pani, która napisała, że dużo gadania, mało roboty, no ten komentarz był troszeczkę krzywdzący, zwłaszcza dla Adriana. Był to komentarz po jego dniu pracy, gdzie był i tunel, i wycinanie drzewek, i odkopywanie y, ziemianki, także chłopak był zgrzany, narobiony, a, a na koniec komentarz: dużo gadania, mało roboty. My naprawdę robimy tutaj dużo pracy, tym bardziej, że robimy na swoim. Inaczej się robi na swoim, wtedy nie ma zmęczenia. I co istotne, no nie pokazujemy wszystkiego. Często jest tak, że coś robimy, nie wspominamy o tym, bo zapomnimy. To, co robimy, pokazujemy urywkami, więcej o tym opowiadamy, bo ileż można oglądać powtarzanie jednej czynności i, i być może stąd się wziął pani komentarz, bo wątpię, że, że z tego, że faktycznie dużo gadamy, a mało robimy. No było to takie dosyć przykre. Ale już nie narzekam, kończę gadać. I tak jak powiedziałam, kolejny dzionek, bierzemy się za kolejne prace. Buziaki.
I to znowu ja, czyli dzisiejsza maruda. Przejęłam dzisiaj e, tą cechę od e, mojego marudy, czyli pana Adriana Adriańskiego, ale już skończyłam marudzić, obeszłam sobie działkę, zastanawiałam się, co robić i stwierdziłam, że ta ziemianeczka tak ruszona, już ją pokazuję, tak ruszona i nieskończona, więc ją sobie odkopię z tej strony. Zobaczymy, jak wyglądają te korzenie. Wyciągam te kamienie, cegły. I o! Trochę sobie pomacham łopatą, to się wyżyje i będzie fajnie. Także już nie gadam. Proszę pani, już nie gadam, biorę się za robotę. Witajcie kochani. Zrobiłam sobie króciutką przerwę, żeby się napić, także szybciutko Wam pokażę, co udało mi się osiągnąć. Kopię sobie tutaj, próbuję się dokopać do tej ziemianki. No i praca fajna, przyjemna. Oczywiście kot tu biega, szaleje. Ale kopię się trochę ciężko z racji tego, że zobaczcie, w tej ziemi jest mnóstwo kamieni. Małych, dużych i takich ogromnych, których ja na pewno nie dźwignę. Myślę, że będziemy mieli problem razem z Adrianem to dźwignąć. Także jakoś to będzie trzeba pewnie przyturlać gdzieś na bok. Mm, postaram się odkopać to, co dam radę, wyciągnąć to, co dam radę, a resztę będziemy myśleć. Jestem bardzo ciekawa, jaki stosik urośnie. <laughs> Kamienie fajne. Kurczę. No i korzenie. Te drzewka to sobie tak rosną elegancko. Tu jest taki korzeń no, konkretny i podejrzewam, że im dalej będę kopała, tym tych korzeni będzie więcej. Jak pewnie zobaczycie też na filmiku, tamten filmik pewnie puścimy w przyspieszonym tempie, żeby, żeby nie było nudno. Najpierw e, odwiedziła mnie pani sąsiadka, chwileczkę pogadała, bardzo sympatyczna kobietka. Potem odwiedził mnie pan sąsiad, przesympatyczny pan, ale taki gaduła. Matko Boska.
Adrian dużo gada. Naprawdę, Adrian jest gaduła, dużo gada. Zresztą widzicie po jego monologach. Natomiast sąsiad, jak zacznie gadać, to już jest ciężko. I nieważne, co robicie, sąsiad gada. Ale jest przesympatyczny, naprawdę. Skorzystałam z okazji oczywiście i poprosiłam, żeby w nocy miał, gdyby cokolwiek się działo tutaj na działce, to żeby miał oko. Sąsiad powiedział, że zawsze czuwa, zanim się położy spać, to robi sobie spacerek i że oczywiście gdyby cokolwiek się działo, to on jest czujny, da znać, będzie uważał. Także jest to naprawdę bardzo miłe mieć takiego sąsiada w momencie, kiedy działka jest niezabezpieczona, a na tej działce jest coś, na czym nam bardzo zależy. Także szacunek dla pana sąsiada. Dziękujemy bardzo. A, jeszcze pan sąsiad powiedział, że dysponuje sprzętami, także gdybyśmy chcieli jakiejkolwiek pomocy, to on bardzo chętnie, jest już na emeryturze, także bardzo chętnie pomoże, użyczy. No jest to naprawdę bardzo miłe i bardzo niespotykane w tych czasach, przyznacie. Przynajmniej jeżeli ktoś mieszka w mieście, to sąsiad sąsiadowi no, rzadko się zdarza. Chociaż ja nie narzekam na swoich sąsiadów. Są uczynni, przysympatyczni, przemili. Oczywiście nie, nie każdego się lubi, bo to, tak, no to nie jest tak, że się nie lubi, ale nie do każdego się pała sympatią, ale to tak chyba w życiu jest, że jednych się lubi, drugich się nie lubi, inni są nam obojętni. No ja trafiłam akurat na takich sąsiadów, że są w porządku. Tutaj pan sąsiad z panią sąsiadką, przesympatyczne starsze małżeństwo, jest też, nie wiem, czy to syn, czy córka, w każdym razie są też młodsze osoby, też przesympatyczne. Tu państwo z prawej strony trzymają dystans, także my też trzymamy dystans. Jest dzień dobry, uśmiech i nic poza tym. No i oczywiście od tych państwa z prawej adoptował nam się kotek. Tylko cicho. Kotek jest już nasz. Tak, Cicia? Cicia właśnie. No bo czyja jak nie nasza? Oczywiście, że nasza. Mała cholera. No dobra. Bo znowu zaczynam gadać. Serio, naprawdę mi się udzieliło od Adriana. Takie bla, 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 bla. To tylko łyk energetyka i wracam do roboty. Buziaki.
I tak, o ile tu na podwórku jest jeszcze fajnie, jaśniutko, o tyle tam, gdzie ja sobie pracuję, przez drzewa jest już mały półmrok. Dlatego tak szybciutko tylko pokażę, co udało mi się na razie zrobić, żeby było cokolwiek widać. No i wrócę sobie do pracy. Natomiast jutro resztę, ojej, resztę pokażę Wam już Adrian, który będzie z rańca. I tak. Te oczywiście są nadal. Nie tykam ich, bo mój kręgosłup tego nie wytrzyma i nie mam tyle siły, żeby je unieść. Tutaj odrobinkę przybyło. Kupa ziemi rośnie. Musiałam nawet poprzerzucać trochę tam do tyłu, ponieważ już mi się tu zsypywało na rów do rury kanalizacyjnej. Tu sobie pokopałam i udało mi się odsłonić już troszeczkę tylną ścianę ziemianeczki. Ona od góry jest wyłożona. Tu jest jakiś lany beton. Tu są cegłówki, tu są chyba pustaki. No i kopię dalej. Ile mi się uda dzisiaj zrobić, tyle się uda. Praca, nie powiem, ciężka, zwłaszcza dla kręgosłupa, daje się w kość, ale przyjemna. Im więcej zrobię, tym bardziej będę zadowolona. Także dzisiaj już pewnie ziemianki nie będę pokazywała, bo szybciutko się ściemnia. Efekty mojej pracy, tak jak już mówiłam, pokażę Maruda jutro. Mam nadzieję, że nie będzie narzekał. No. Tu jest cudownie. Odkładam telefon i wracam do pracy. Buziolce. Na zewnątrz, moi kochani, już zupełnie ciemno. Także jeszcze tylko zostało mi podlanie roślinek. I powoli na dzisiaj będę kończyła. Jutro filmik wrzuci Adrian, który przyjedzie tu rano. I o tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Przepraszam za moje gadulstwo dzisiaj, za psioczenie, marudzenie, ale czasami człowiek ma taki dzień, że, że musi z siebie wszystko wyrzucić. Ciciuś oczywiście, Ciciulek piękny, spędził ze mną cały dzień, pomagał nawet w kopaniu. Miał niezłą zabawę, jak uciekał przed łopatami piachu, tak? Zaczepiał kota sąsiadów, psa sąsiadów, czyli ogólnie rzecz biorąc, jak zawsze rozrabiał.
Jeszcze raz życzę dobrej nocki, kolorowych snów i do zobaczenia jutro.